No, pokaż na mnie.
Kawałek przynajmniej.
Paweł freestyluje na snowboardzie, scena pierwsza, ujęcie pierwsze.
Dziękuję.
Dobra.
To już koniec narracji, bo rybacki się musi skupić. Chciałem tylko zauważyć, ponieważ ten film pewnie będzie oglądał cały świat, że do tej pory odpukać nie udało mi się jeszcze przewrócić. Natomiast jak Matys mi wczoraj już powiedział, że będę dzisiaj jechał z kamerką, to już zacząłem się denerwować. Już wczoraj żygałem. I dzisiaj może to być pierwszy upadek. Także what's up, baby.
Dobra.
Ready?
See you on the other side.
Filmuję Matysa. Uwaga, to Matys. I jadę za Matysem. Uwaga. Jedzie Matys, mam nadzieję, że widać. Bo mi tak ciężko z głową skręconą. Jedzie Matys sobie, jedzie, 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 my skręcamy. I za Matysem, za Matysem, za Matysem i skręt. I drugi jest Matys. Proszę zobaczyć, jak on szusuje. Cóż za freestyle. Proszę, jaki skręt Matysa. Jak on to zrobił. Lewa narta lekko mu odjechała, ale cały czas jest pierwszy. Cztery setne przewagi, ale daje radę. Mówi, że muldy, ale jedzie. Nawet się nie zatrzymuje. To jest rajdowiec. Kierowca z bombowca. I skręcił, skręcił lewy skręt. Pięknie mu wyszedł. Uwaga, jest prawy. Świetnie sobie radzi. Oszałamiająca prędkość. Dochodzimy w tej chwili do około piętnastu kilometrów na godzinę. I uniknął zderzenia. Cóż za piękny unik. Rewelacja. Dobra, i to Matysa jazdy na tyle. Próbujemy go teraz wyprzedzić, chociaż to będzie ciężkie. Udało się. Lekki stres i jedziemy. Już się nie będę odzywał, bo się muszę skupić. Czuję, że wiązanie jest za lekko zapięte, więc zaraz będzie upadek. Uhu!
I kawałek prostego. Już można rozluźnić mięśnie ud i krocza. I tutaj co, to koniec trasy? A nie, tu trzeba skręcić. I tutaj się uczą ładnie dzieci jeździć na nartach, proszę bardzo. Piękne warunki, naprawdę idealne warunki do jazdy. Tutaj para zakochanych, podjedziemy bliżej. Pięknie. I znowu troszkę szybciej. I muldy, i muldy się zaczynają. Niech ja tylko zobaczę, gdzie mam jechać. Chyba tutaj, dobra. Jest raz, dwa, jest, ale muldy, ale muldy. Żeśmy się zderzyli, ale się udało. Lekki skok. No ciężkie warunki na dole, nie powiem, nie powiem. Nogi bolą. I już jesteśmy na miejscu, już knajpa na nas czeka, dzisiaj bez picia, bo wracamy. Także dzisiaj na luzie. Ale może pojedzie.